Panie mecenasie, kiedy po raz pierwszy do pana dzwoniłam przed przystąpieniem do realizacji reportażu, sprawa nie wydawała się bardzo kolorowa. Jest pan zaskoczony, jak szybko, z jaką intensywnością, szczodrością ludzie pomogli?
Zdecydowanie tak. Jest to bardzo, bardzo, bardzo miłe zaskoczenie i pokazuje, że wiara w człowieka jest cały czas aktualna.
I co teraz? Bo po to tutaj pana zaprosiliśmy, żeby teraz wytłumaczyć i widzom, i babci, co teraz. Pieniądze zebrane, co z firmą windykacyjną, co dalej?
No to jest właściwie nasza rola po to, żeby nawiązać taki konkretny kontakt z firmą windykacyjną, z firmą, która kupiła tę wierzytelność, no i rozpocząć negocjacje, które będą bardzo korzystne dla Nikoli i dla jej babci, dla pani Janiny.
No ale do tej pory pan zna przecież, bo pan jest na bieżąco w kontakcie z babcią Nikoli, z Nikolą. Ta firma bez żadnego dokumentu cały czas panią Janinę straszyła. Pani Janina, to jest kosztem nerwów, kosztem bania się o przyszłość. Czy tak mogła ta firma robić?
Na pewno nie było to do końca zgodne z prawem. Tutaj dłużnicy nie otrzymali w ogóle żadnej informacji, że ich wierzytelność została sprzedana, kiedy została sprzedana i kto wszedł w posiadanie tej wierzytelności, a więc na pewno to nie jest zgodne z prawem. Natomiast w momencie, kiedy zaczniemy negocjacje, jest to też dobry argument po to, żeby negocjować i tutaj wskazać na ból właśnie, na cierpienie. W związku z tym, tak jak Nikola mówiła, babcia wiele, wiele nocy przepłakała i nastąpił ten moment, że ona wzięła sprawę w swoje ręce i powiedziała dość. I to jest właśnie to niesamowita rzecz, o której możemy dzisiaj rozmawiać, mówić, widząc bardzo bliski sukces i finał całej sprawy.
Co pan ma na myśli? Babcia wzięła sprawę w swoje ręce, powiedziała dość.
Nikola wzięła
Nikola, a nie, bo pani babcia powiedziała, a to nie.
tak, Nikola, dlatego, że wzięła telefon, który, jak mówi mój prezes, często może ważyć tonę, i wzięła i zadzwoniła i wydzwoniła do was numer i porozmawiała z wami.
Bardzo to nas cieszy, tym bardziej, że sukces jest. Ale przystąpiliście już do jakichkolwiek negocjacji z tą firmą, czy nie?
Nie, jeszcze nie. Dzisiaj, ponieważ ta firma dosłownie wczoraj przysłała pismo, wczoraj zostało ono odebrane, a więc to jest świeża bułka, którą musimy się zapoznać, no i musimy też opracować strategię, która przyniesie sukces.
Bo wie pan, panie mecenasie, czego ja się boję? Wtedy, kiedy nagrywaliśmy rozmowę babcia rozmawiała z tą firmą, byli w stanie zadowolić się, pada tam takie zdanie. Płaci pani jednorazowo 60 tysięcy i my sprawę umorzymy. Ponieważ reportaż jest, no, dość dużą miał oglądalność i się zrobił taki popularny, oni będą widzieć, ile jest pieniędzy zebranych. Myśli pan, że będą trudniejsze negocjacje?
Z jednej strony myślę, że tak, ale z drugiej strony mamy takie argumenty, które Będzie łatwo wytrącić im jako argumenty, które będą wskazywały, żeby jak najwięcej uzyskali pieniędzy z tej wierzytelności. Naszym zadaniem jest, aby jak najwięcej pieniędzy zostało u Nikoli. Jest to młoda dziewczyna, która ma całe życie przed sobą i te pieniądze jej się należą. Ten cały ból, to odrzucenie, które w swoim życiu przeżywa, coś powinno zrekompensować. Zobaczymy jeszcze, może powstanie następny pomysł i będzie, myślę, sukces i to wszystko.
Macie asa w rękawie do negocjacji przystępując?
Tak.
Dziękuję bardzo. <laughs>
Dziękuję.